Ordynacja wyborcza blokuje i za, s, s, sprawiła obecna ta partyjna, że właściwie patologie dotknęły wszystkich dziedzin życia publicznego w Polsce. Sądownictwo, że jak zepsute jest sądownictwo w Polsce, to jest po prostu dramat, to jest po prostu jedna wielka korupcja. Ja mam wygrane dwie, dwa procesy w Strasburgu. Moja redakcja i ja. Dwa procesy w Strasburgu mamy wygrane. W przeciągu tych powiedzmy dwudziestu. No oczywiście czeka się tam długo, ale y, takich, takich sędziowie nie poniosą za to żadnych konsekwencji. Ci, którzy wydawali te niesprawiedliwe wyroki, które Rzeczpospolita płaci mi odszkodowania, prawda? A sędziowie nie. Sędziowie robią dosłownie co chcą. Jest to pozbawione środowisko społecznej, społecznej kontroli, bo zgodnie z czwartym artykułem Konstytucji władzę sprawuje zwierzchnią naród.
Ale to jest znak
Więc jak ja słyszę, że na przykład naród nie może w referendum wyrazić swojej opinii, suweren nie ma praw.
Czyli suweren nie ma praw.
No tak, no właściwie odmawia się prawa nam jako ludziom do, do bardzo wielu rzeczy, tak? Pojawiły się bardzo duże wątpliwości dotyczące poprzednich wyborów, tak? Czy one były sfałszowane, czy nie były sfałszowane, jak szerokie były, na pewno było bardzo dużo nie, nieprawidłowości, tak?
Tak, tak, dokładnie. Ja napisałem artykuł, który Rzeczpospolita zamieściła.
I
To one nie były sfałszowane. Sfałszowała je ordynacja wyborcza. Ordynacja wyborcza, w której P S L był na okładce, ordynacja wyborcza, w której P S L był na okładce, sprawiła, że wielu ludzi starszych czy innych, jak głosowało na i postaw jeden krzyżyk, stawiało jeden krzyżyk na pierwszej stronie.
tak, ale chodzi mi o to, że Mhm, dokładnie.
Nie, nie rozumiało tego.
Ale chodzi mi o to, że, że yy, pojawiły się wątpliwości dotyczące prawidłowości, dotyczące y, nawet tego, z jakiego powodu był taki wynik, jaki był, bo to, że wynik był dziwny i zaskakujący, prawda, no to, no to wiemy, tak? Ale y, y, nagle się okazało, że nie można drugi raz przeliczyć głosów.
Nie ma co tak, ktoś mówi na przykład tak, tak, tak.
Z, bo jest to wbrew prawu.
No ale Ciesielczyk, Ciesielczyk ten tutaj przeliczył drugi raz
No to zaraz. To...
I wygrał, i wygrał.
głosy, o, i wygrał.
Tak, tak, ale
No.
To jest ten człowiek, który wygrał w
tak, tak. Tak, tak.
Jest...
Ale, ale panie
sądzie.
No właśnie.
Grzegorzu, ciekawe jest to, ciekawe jest to przy tych, w tej wpadce samorządowej, bo to w sposób ewidentny P S L dostał nadreprezentację wszędzie.
Mhm.
Ewidentny. I proszę zauważyć, że byłem jedynym człowiekiem w Polsce, który napisał o tym Rzeczpospolitej i nikt tej dyskusji nie podjął. Napisałem, że to ordynacja sfałszowała wynik wyborów, w sposób wyborów.
No tak, no bo mnie też się nie wydaje prawdopodobne, żeby to był jakiś świat, ale, ale, ale...
I dobra, to nie, nie, no naturalnie. Proszę zobaczyć, jak zareagował pan Kaczyński i PiS.
Mhm.
Zachęcili do powołania ruchu kontroli wyborów. Poszli całkiem w drugą stronę, żeby tylko nie mówić o ordynacji, żeby tylko nie mówić o, o tym systemie partyjnym, który żyje.
Czyli nadal potwierdza się, że Jowy mają słuszność.
Absolutnie tak.
Ta idea Jowów jest to największa słuszność.
Absolutnie, absolutnie. One nie są panaceum, one nie są czarodziejską różdżką. Wiele zależy od nas, od społeczeństwa, od wyborców, jak się będą interesować. W Wielkiej Brytanii na przykład, proszę Państwa, jest coś takiego, że nie ma billboardów w trakcie kampanii. Dlaczego nie ma?
Bo jakby Brytyjczycy zobaczyli, że jakiś kandydat okleił ich okręg billboardami, to by go nie wybrali właśnie. To by go nie wybrali, bo powiedzieli, jak to, to ty nie zapukałeś do naszych drzwi, to ty się tu przez billboardy chcesz wdrapać do parlamentu, przepadłby taki kandydat, nie? Inna sprawa, że tam jest limit pięć tysięcy funtów na kampanię ma kandydat, to jest całkiem niedużo, to jest dwa, jakieś, ile to jest trzydzieści tysięcy złotych, dwadzieścia pięć, trzydzieści tysięcy złotych, nie? To, no to, to tutaj na kampanię samorządową komitety niektóre powydawały po sto parę tysięcy, nie? W moim mieście to, to, to są gigantyczne pieniądze. I, i mówi się, że wybory, że wybory jednomandatowe, oczywiście finansowanie partii politycznej jest chorą, chorym pomysłem, też trzeba to zmienić, bo niby dlaczego partia X ma, PiS, Platforma ma być finansowana z moich pieniędzy, jak ja nie jestem ich wyborcą.
Czyli przy Jowach, yy, skoro tam nie ma partii politycznych, więc...
Są, nie, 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 w Jowach są partie polityczne, one się wytwarzają w sposób naturalny. Proszę zauważyć, że na brytyjskiej karcie
No dobrze, ale finansowanie, kwestia finansowania.
nie ma, nie ma.
Nie ma finansowania, czyli problem finansowania partii politycznych w momencie, kiedy Jowy wejdą, odpada całkowicie.
Odpada jedno, tak. Odpada automatycznie, dokładnie.
Automatycznie.